Siema, z tej strony Sneaker Majsster i to jest kanał o butach, a dzisiaj mam dla Was ostatnią kolorystykę z Protection Packu od New Balance na modelu 2002R, tym razem w czarnej kolorystyce, która nazywa się Dark Grey albo Phantom, która wygląda naprawdę bardzo dobrze. Na samym początku nie za bardzo mi się podobała, przy pierwszych fotkach bardziej byłem przychylny ku szarej wersji i białej, ale przy dostaniu ich do rąk wiele się zmieniło. A naprawdę musiałem się pomęczyć, żeby je dostać, ponieważ nie udało mi się ich wylosować na żadnym sklepie, na żadnym raffle instagramowym, ani kupić na stronie New Balance. Tylko stałem na kamperce w Magnolii we Wrocławiu, było naprawdę bardzo spoko, bardzo duża kulturka, nic się nie działo. Tak jak była ustawiona lista przez Minimax, tak po prostu była respektowana i po prostu dostaliśmy te parki zgodnie właśnie z listą, także jestem mega wdzięczny ludziom, którzy tam stali, że nie było żadnego syfu, wszyscy się dostosowali elegancko i większość w sumie także dostała tych pary, ponieważ sklepy miały ich mniej więcej 24 pary na sklep. A jeszcze przed samym odcinkiem proszę Was oczywiście o dodanie subskrypcji, lajka oraz dzwoneczka na kanał, żebyście mieli powiadomienia o najfajniejszych premierach, takie jak właśnie ta premiera New Balance oraz o wszystkich najlepszych ciekawostkach w świecie butów, które się pojawiają. Mam nadzieję, że Wam się spodoba i dajcie znać w komentarzu, czy ta parka Wam podchodzi, czy jest najlepsza z tej kolorystyk, czy może niekoniecznie. A więc tak, czarna kolorystyka po raz pierwszy na fotkach nie za bardzo mi się podobała, nie za bardzo byłem do niej przekonany, ponieważ wyglądała bardzo zwyczajnie, z daleka niczym się nie wyróżniała, ale jednak ma coś w sobie, ponieważ ostatnio siedziałem sobie w pokoju i patrzyłem na tą białą kolorystykę i coraz mniej zaczyna mi się podobać. Wygląda trochę jak stare używane buty, tak szczerze mówiąc, od New Balance, które kiedyś mogliśmy mieć w szafie, a tutaj jest naprawdę bardzo dużo rzeczy, które mi się mega zgadza i strasznie mi się podobają. Po pierwsze ma tutaj złote elementy z tyłu, jest złoty element z napisem NB oczywiście, który możemy zobaczyć na innych parkach. Dodatkowo jest bardzo ładny bordowy element, czyli NK tutaj nad toe boxem i do tego gąbka, która jest zrobiona w taki sposób mniej więcej jak w na przykład blazerach, czyli właśnie taka stara vintage'owa. Bardzo mi się to podoba. Dodatkowo ta parka czarna według mnie ma jeszcze większe przetarcia niż tamta reszta. Wydaje mi się, że jest to też związane z tym, że na kolorze czarnym trzeba to było zrobić w mocniejszy sposób, żeby to było widoczne w ogóle, bo jeżeli byśmy zrobili tylko takie małe przetarcie jak w szarej kolorystyce i białej, w której tego nie ma praktycznie w ogóle, no to pewnie nie byłoby to aż tak widoczne na cholewce, a tutaj przy wyciągnięciu tej parki faktycznie widać, że ten zamsz jest po prostu poprzecierany. Elementy, które są powycierane, faktycznie wyglądają tak, jakby już były schodzone i naprawdę prezentuje się to superowo.
Dodatkowo, jak widzicie, podeszwa także wygląda tak, jakbyście już w niej trochę pochodzili. Trochę jest tak jakby zrobiona na odcień szarości, powiedzmy trochę posrebrzana. Dodatkowo NK nie jest odblaskowa, ale faktycznie w świetle możemy zobaczyć, że trochę się mieni i jest to bardzo fajny element, który wyróżnia także tego buta. Dodatkowo mamy tutaj także, jak w szarym wydaniu, siateczkę na toe boxie, co jest naprawdę mega plusem w porównaniu do tego materiału z białej kolorystyki, ponieważ w białej kolorystyce naprawdę ten taki papierowy materiał totalnie mi nie siedzi i jest naprawdę mega ciężki w czyszczeniu. Te buty będą się strasznie brudziły. Wydaje mi się, że to będzie gratka dla customizerów, którzy będą na po prostu umór moczyli te buty w różnych farbach, w tie-dye'u i tym podobnych. Wydaje mi się, że będziemy mogli zobaczyć multum po prostu różnych customów związanych z 2002R w białej kolorystyce z Protection Packu. I wydaje mi się, że tamta parka będzie najbardziej do tego wykorzystywana, ponieważ no tutaj na czarnym będzie ciężko coś zrobić, ale faktycznie według mnie jest to dużo lepszy zabieg, jeżeli jest właśnie ta siateczka na toe boxie. Ona powoduje też, że ten but aż tak szybko się nie niszczy i jest dużo łatwiejszy do wyczyszczenia. Jeżeli chodzi o jakość, to tak jak mówię, ten but jest lepszy według mnie od białego. Jest na równi z szarą kolorystyką, bardzo mi się podoba, na pewno nie będziecie tutaj zawiedzeni, jeżeli chodzi o jakość, szczególnie za tą cenę. W porównaniu do innych modeli, na przykład od Nike. Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ten but kompletnie nie śmierdzi żadnym klejem. Nie ma tu żadnych elementów, które by mogły jakoś przeszkadzać. Jedynym minusem tak naprawdę całego tego wydania są boksy od New Balance, które są w tragicznym stanie, po prostu strasznie szybko się niszczą. Wystarczy go lekko jakoś zgnieść, od razu coś tam odchodzi. Te nalepki w ogóle od razu odchodzą. Bardzo dużo osób widziałem, że już je po prostu podkleja. No i to jest akurat mega słabe, ponieważ jak na taki fajny pak, jak zobaczyli, że on jest naprawdę bardzo dobry, to można było coś pokombinować z tymi boksami i nauczyć się właśnie od innych marek, żeby były na przykład właśnie special boxami, to też nie jest jakieś tam trudne, niektóre modele New Balance w takich wychodzą, tutaj możemy zobaczyć na przykład z Salehe Bembury, które wyglądają zarąbiście. No i tutaj można byłoby coś zrobić, ale jakby nie było, to jest GR-owy model. Jeżeli chodzi o wyjście, no tak jak mówię, były w różnych sklepach w całej Polsce i naprawdę było dosyć dużo tych sklepów. W większych miastach były to dwa albo trzy sklepy, tak jak w Krakowie, w Warszawie czy w Wrocławiu. We Wrocławiu były także we dwóch. Z tego co słyszałem, nie było jakichś większych problemów, jeżeli chodzi o czarną kolorystykę. Nie było żadnych przepychanek w Katowicach, w Poznaniu, z tego co wiem, to znaczy w Poznaniu, nie wiem czy w Poznaniu, ale w Poznaniu. We Wrocku było naprawdę bardzo spoko i to akurat tutaj mega na plus, ponieważ też wyciągnęli wnioski, ponieważ usłyszeli, co się działo we Wrocławiu. No i w Magnolii zatrudnili więcej ochroniarzy, powiedzieli po prostu, co będzie się działo, żeby po prostu to jakoś ogarnąć, żeby nie było takich samych akcji. No i faktycznie jestem tutaj naprawdę zadowolony, że ktoś wyciągnął z tego wnioski i uznał, że można temu jakoś zapobiec.
Jeżeli chodzi o cenę, to oczywiście retail to 699 zł, a teraz aktualnie powiedzmy czarna kolorystyka w zależności od size'u tak naprawdę plasuje się w granicach od 1000 do 1200, 1300 zł, w zależności kto jak też szuka, ale wydaje mi się, że to na razie są takie aktualne cenki na tego buta. Na pewno one będą wzrastały potem, ponieważ nie będziemy mieli już restocku tych butów, a one wyglądają superowo, można zobaczyć po cenach, jakie były wcześniej, jak one wyszybowały w górę po prostu, że ta parka także będzie szybowała sobie gdzieś tam wyżej, wyżej, wyżej i wydaje mi się, że w okolicach lata, potem na jesień ona na pewno będzie naprawdę bardzo wysoko. Także jeżeli chodzi o ten pack, jestem mega zadowolony, że udało mi się mieć tutaj trzy parki na kanale, wszystkie kolorystyki, mogłem Wam pokazać, która jest fajniejsza, która mniej. Niestety nie mam tej szarej już tutaj aktualnie, myślałem, że zrobię jakieś takie porównanie pomiędzy tymi trzema, no ale nie mam już jej tutaj ze sobą. Ale faktycznie, jeżeli miałbym wybierać na pierwszym miejscu, na pewno umiejscowiłbym szarą kolorystykę, na drugim tą czarną, a na trzecim, na samym końcu tą białą. Jak już widzieliście, na pewno będzie wychodziło dużo, dużo więcej tych kolorystyk, ponieważ New Balance ma to do siebie, że jak coś im siądzie, to po prostu robi to na umór. I o tym także pogadamy sobie w takie buty w podcaście razem z Filipem jutro na kanale. Mam nadzieję, że Wam się spodoba ta rozmowa, ponieważ pogadamy sobie, czy warto właśnie wyciskać soki do samego końca, czy może jednak poczekać, aż rozwinie się jakoś sytuacja, model stanie się takim jeszcze bardziej kultowym, ponieważ też bardzo zapamiętujemy te rzeczy, jak wiemy, że są drogie i faktycznie są limitowane i każdy je chce mieć, niż po prostu robić właśnie multum tych kolorystyk, ponieważ no możecie zobaczyć, ile ich wyjdzie, już mówiłem o tym. Mi z nich najbardziej podoba się chyba ta biała i granatowa, ponieważ ta biała wygląda lepiej niż ta, którą tutaj mieliśmy w tym paku. Ale to dopiero zobaczymy tak naprawdę w momencie, kiedy wyjdą te buty. Mają się pojawić gdzieś w kwietniu, ale to tak naprawdę nigdy nie wiadomo z New Balance. Jeżeli chodzi o tą parkę, jestem mega zadowolony. Wydaje mi się, że zostawiam sobie jeden rozmiar u siebie w kolekcji i mam nadzieję, że uda mi się jakoś tam szczaić się z tą szarą kolorystyką i uda mi się ją jakoś kupić, chociaż już ceny są naprawdę bardzo niezłe, jeżeli chodzi o to, bardzo niezłe, są bardzo duże, jeżeli <laughs> chodzi o to kolorystykę, no ale może jakoś mi się uda powymieniać coś z kolekcji, albo je jakoś inaczej kupić. Także dzięki wam wielkie za odcinek, mam nadzieję, że wam się podobało. Widzimy się w kolejnych, ponieważ teraz naprawdę wychodzi multum tych butów i w tym tygodniu także będzie dużo filmików na temat premier, które aktualnie wychodzą i mam nadzieję, że wam się to spodoba. Także dzięki wam wielkie, cześć.